Możesz to wyrzucić, możesz to podeptać.
Możesz podrzeć, nie skorzystać, tak jak robią wszyscy.
Możesz się odwrócić, możesz, lecz nie musisz. Możesz nie zauważyć, możesz, lecz nie musisz. Możesz myśleć, stara ziemia będzie kręcić się i tak. Możesz myśleć, stara ziemia będzie kręcić się i tak. Baw się z nami w śmieciosztukę, zdejmij czapę śmieci z ziemi. Popatrz, to niewielka sztuka, śmieciosztuka, śmieciosztuka. Trochę starych gazet zdobądź, pudeł starych kilka weź. Popatrz, to niewielka sztuka, śmieciosztuka, śmieciosztuka. Śmieciosztuka, śmieciosztuka.
Gdzie są dzieci? Co się dzieje? Zaraz zaczynamy.
Proszę Państwa, dziś gościmy w programie Śmieciosztuka wielkiego śmiecioteoretyka, autora słynnych śmieciodzieł, to znaczy arcydzieł, wystawianych na wysypiskach całego świata. Przed Państwem słynny magister Marek Niewiarek.
Witam Państwa.
Magister Niewiarek znowu próbuje nas zaskoczyć, jak dziecko.
Co wy robicie?
Układanki!
Na suficie?
Próbowaliśmy na podłodze, ale nam nie wyszło.
Dobrze, dobrze, fizyka już dawno zajęła w tej sprawie stanowisko.
Znowu coś nie pasuje, fizyka. Szybko, bo znowu będzie marudził. Czy na pewno nie można go zamienić na kogoś innego? Próbowaliśmy, ale on i tak nie jest taki zły. Mogliśmy ewentualnie zamienić go na kogoś z redakcji sportowej, ale oni za emocjonalnie podchodzą do tematu.
To prawda! To prawda!
Dziś pan Niewiarek zdradzi nam tajemnicę, jak mamy zrobić śmiecie układanki.
Co? Śmiecioukładankę? Co to są śmiecioukładanki? Ja zwariuję. Co? Jak zrobić co? Jakie śmiecioukładanki?
Nie, znowu nam popsuje program. Poczekajcie, dajcie mu szansę.
Ja chcę się tylko dowiedzieć, co to są
Śmiecie układanki to obrazki naklejane na tekturę. Używamy do nich niepotrzebnych...
niepotrzebnych, pozornie niepotrzebnych rzeczy. Tak. Znowu jakieś klejenie.
On się jednak na coś przydaje. Tak, pomoże nam zrobić klej. Tylko żeby się nie skleił.
Cześć, co robisz?
Gotuję, a ty?
Też gotuję.
Co gotujesz?
Klej.
A czy to jest smaczne?
Nie, kleju się nie je. Klejem się klei.
A czy trudno jest zrobić klej?
Nie.
Bierzemy pół szklanki wody. Wsypujemy dwie czubate łyżki mąki pszennej. Mieszamy tak, aby nie powstały grudki. Gotujemy szklankę wody. Ostrożnie z ogniem. Poproście dorosłych o pomoc. Wlewamy rozmieszaną mąkę do gotującej się wody. Mieszamy intensywnie, doprowadzając do wrzenia. Uwaga na grudki. Po ostygnięciu klej jest gotowy.
Też chciałbym ugotować kiedyś klej, a nie tylko ciągle woda i woda. No nie, zobaczcie tylko, co on znowu narobił. Jest jednak fantastyczną gapą.
Klej jest już gotowy. Klej jest już gotowy. Klej jest już gotowy.
Ale klejowo. Teraz możemy poukładać różne materiały do różnych pudełek. Możemy, ale nie musimy. Jasne, ale tak jest trochę wygodniej.
Tworzywem śmieciosztuki są rzeczy niepotrzebne, czyli odpadki. Aby ułatwić sobie pracę przy śmiecioukładankach, możemy przeprowadzić selekcję naszych odpadków. Do tego celu bardzo dobrze nadają się puste kartony po różnych rzeczach. I tak, w tym pudełku na przykład zgromadziliśmy szmatki, do tego złożyliśmy liście, to zawiera ścinki papieru. W tym pudełku zebraliśmy zużyte plastikowe butelki i części toreb foliowych. Selekcjonujemy nasze odpady podobnie jak te, które wyrzucamy do śmietnika. Szkło wyrzucamy do pojemników ze szkłem, papier do pojemników z papierem, metal do pojemników z metalem i tak dalej. Nawet w śmieciach powinien panować porządek.
Zapraszamy na bajkę.
Wazon miał rację. Trzeba było zostać w Pueblo.
Ruszaj się, kompaniero, nie zatrzymuj się, bo sępy już czekają na twoją sztuczkę.
Wody! Pić!
Co to? Widzę wodę.
Och nie, to Fata Morgana.
Jest! Nareszcie!
Masz rację. Też ją widzę. To studnia syfonowa.
Co za pech! Wyschnięta!
Pić! Wody!
Jak to słońce pali!
Kompaniero, zbliżają się sępy. Ojejku, to był straszny sen. Jak dobrze obudzić się we własnym zlewie.
Układanki.
Wydaje mi się, że powinienem tu wprowadzić nieco porządku. Otóż po tak dokonanej selekcji, aby nasza układanka w ogóle mogła powstać, powinniśmy wykonać następujące czynności. Należy dokonać wyboru powierzchni nośnej. Po uzyskaniu wyżej wymienionej powierzchni nośnej konstrukcji należy określić zakres prac i koncepcję całości, wyznaczyć rytmy, pociągnąć instalację, oszklić, zadaszyć i klucze oddać dozorcy.
Klucze oddać dozorcy. Oszklić i zadaszyć. Znaleźć rytmy. Pociągnąć instalację.
Rusz głową.
Ja już wiem. Zrobię podobiznę mojego kota. A mnie się marzy morze. Zrobię widok zachodzącego słońca na tle morza. I statek.
A na statku jeleń z wielkim porozem.
A ja interesuję się egzotycznymi ptakami. Zrobię układankę jakiegoś bardzo kolorowego ptaka.
A ja nie wiem, co zrobić. Może pogrzebię w makulaturze, to coś wymyślę.
A jak mnie nic nie interesuje?
To zrób nic. No jasne, to też jest coś do zrobienia.
Do dzieła! Fajne. Pokaż. A patrzcie, jakie ten Marta robi. A ja już kończę słońce. To teraz ja nie wiem, jak to złożyć. Asia, to przypomina zachodzące słońce. Tak. Fajna ta papuga. Ale twój statek jest ładniejszy. A jak myślisz, o której godzinie to się dzieje? Gdzieś tak o siódmej, ósmej.
Masz w domu papugę?
Tak, to jest moja papuga, nazywa się Alex.
Piękna ryba.
To nie ryba, to jest kot.
A na tym statku są jacyś marynarze?
O, jaki ładny basen.
To statek i morze. 1/4 morza zrobiona. Ale fajne nic. To będzie Morze Liguryjskie. Jak będzie stało tak, trzeba.
O, został jeden kawałek.
Dać ci jeszcze troszkę niebieskiego? To nie jest ani kura, ani kaczka, tylko to jest papuga. A jak się rodzą małe papugi?
Papugi rodzą się przez papugowanie. Jedna papuga papuguje drugą papugę i z tego papugowania robią się małe papugi. Papugi papugują, jak są małe, potem papugują aż do dorosłości. Jak są już dorosłe, to papugują się wzajemnie i z tego papugowania uszami wylatują małe papugi.
Dwa krzesła.
Cześć.
Cześć.
Zanosi się na deszcz.
Nie, rozpogodzi się.
Zimno.
Nie przesadzaj.
Długo już tak stoisz?
6 lat.
A ja 2 lata. Już nie mogę.
Ach, ta dzisiejsza młodzież.
Nogi mnie bolą. Chyba się położę.
Nie żartuj. Krzesła powinny stać. Tylko łóżka mogą sobie leżeć.
Ale ja jestem bardzo zmęczona.
Stój. Bądź grzecznym krzesłem.
Już nie mogę. Muszę odpocząć.
Nie!
Układanki.
To jest mój kot. Mój kot jest radosny, lubi przebywać na łące, jest bardzo uśmiechnięty, bardzo go lubię.
Mój obrazek przedstawia morze, na którym płynie statek. Jest tam również zachodzące słońce. Woda, ponieważ z reguły woda jest niebieska, zrobiłam w różnych odcieniach koloru niebieskiego. Zawsze marzyłam o wyjeździe nad morze i kiedy pojechałam kiedyś nad morze, to byłam bardzo szczęśliwa. Zachodzące to słońce jest takie pomarańczowo, takie czerwono-żółte, a w dzień to było takie już samo żółte. Kiedyś jak byłam nad morzem, to tylko płynęłam, znaczy 4 godziny płynęłam promem, ale to trochę krótko było.
Ja się z tego cieszyłam, bo jeszcze byłam troszeczkę młodsza. Ja się z tego cieszyłam, ponieważ lubię pływać.
To jest Alex, moja papuga. Jest bardzo wesoła i kolorowa. Bardzo chciałabym być ptakiem. W tym momencie chciałabym pofrunąć, dostać skrzydeł i polecieć sobie gdzieś. Czasem śni mi się, że z kimś gdzieś lecę jakimś samolotem. Interesuję się bardzo ptakami.
Uwaga! Kolorową układankę można zrobić również przy pomocy komputera. Uwielbiam taką zabawę.
A teraz?
To jest czerwień. Czerwień jest czerwona. Czerwień jest gorąca. Czerwień jest słodka. To jest kolor żółty. Żółty jest ciepły. Żółty jest słoneczny. Żółty jest jak żonkile. Niebieski to kolor nieba. Niebieski jak oczy dzieci. Niebieski jest zimny. Możesz je mieszać i mieszać. Istnieje mnóstwo kolorów, a każdy jest inny. Patrz uważnie.
A teraz finał, czyli prezentacja naszych prac. Co to jest?
To jest nic.
Nic, aha. A to?
To jest taki odjazd ekspresyjno-melodyjny.
Świetnie. A to co to jest? Ta grzechotka taka, ale to przecież to, co to jest? To się nie mieści w idei. To wykracza poza technologię przedsięwzięcia określonego roboczo jako układanka na powierzchni płaskiej tekturowej z nakładkami do przyśrubowania galeryjnego. Co to jest?
To jest tajemnicza układanka dla młodszego braciszka.
Tajemnicza układanka.
Co się dzieje? Co się dzieje?
A teraz?
Robaczek.
Spałem smacznie w mojej jamce, kiedy poczułem nieprzyjemną wilgoć na brzuszku. Przestraszyłem się. Nie miałem chwili do namysłu. Musiałem uciekać. Na powierzchni były wielkie, dymiące potwory. Może w wodzie uda się przeżyć. Ale nie, tu też zrobiło się niebezpiecznie. Powietrze, tak, w powietrzu najbezpieczniej. A, ratunku! Uciekłem z miasta. Mieszkam teraz w lesie. Czasami śpiewam w nocy, kiedy wspomnienia nie pozwalają mi zasnąć.
Śmieciosztuka.
Manifest.
A ja mam nowy pomysł na kolejne hasło manifestu śmieciosztuki.
Jaki, powiedz?
Galeria śmieciosztuki może być wszędzie.
Na drzewach, na płotach, w mieszkaniu, w ogrodzie.
Chciałam się ciebie zapytać, jak myślisz, do czego mogą służyć te puszki?
Chyba po prostu, żeby te śmieci szybko były segregowane. Te stare śmietniki są bez pokrywy, a te od razu są z pokrywą.
Oczywiście. No te kosze ładnie wyglądają, bo są w ładnych kolorach i potrzebne są.
No i co, Madziu? Myślisz, że ci się podobają te kosze, czy nie?
Nie za bardzo.
To dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Cześć.
Do widzenia.
Żartowałem, żartowałem.
Zegarki.
Ja chyba nie dojdę.
Nie możesz teraz stanąć.
Wskazówka mnie boli.
Wytrzymasz, już tylko minuta do końca programu.
Mam zbyt ciasny pasek.
Bądź odpowiedzialny, zegarki muszą chodzić.
No już dobrze, jakoś dojdę.
No to idziemy. Idziemy.
Galeria śmieciosztuki może być wszędzie. Ale są chyba jakieś granice tego wszędzie.
Joga jest ponadczasową, praktyczną nauką rozwijającą się przez tysiąclecia i zajmującą się fizycznym, moralnym, psychicznym oraz duchowym zdrowiem człowieka jako całości.
Stań prosto. Nie wypinaj brzucha. Wysuń pierś do przodu.